Rzut do kosza. Działanie E. Przeprowadzenie i przygotowanie zabaw manipulacyjnych dydaktycznych na podstawie ramek Logico Piccolo. Działanie F. Wyeksponowanie plakatu. Przygotowanie zadań dla innych grup, czyli puzzle jednostronne i dwustronne, ortografia na wesoło i tak dalej. Działanie G. Przygotowanie wystawy z zdjęciami oraz prowadzenie stoiska związanego z zadaniami G w postaci. Układanie historyjek obrazkowych, czytanie wierszów logopedycznych. I moi Państwo, przechodzimy do jeszcze jednej szkoły, bo jeszcze przygotowania trwają, jak widzę.
Dzień dobry, proszę pani, ja się tylko chciałem zapytać, kiedy będzie koniec tego?
No według planu około trzynastej trzydzieści.
Aha, dobrze, dziękuję.
Przechodzimy do szkoły podstawowej w Patynie i tutaj króciutki wykaz tego, co się będzie działo. Warsztaty fotograficzne zaprezentują wystawę fotograficzną, warsztaty teatralne, pantomimę. To jest występ, który się odbędzie na scenie głównej. Warsztaty muzyczne, występ muzyczny, to także na scenie głównej. Warsztaty plastyczne. Wystawa plastyczna, stoisko z zadaniami plastycznymi, to tutaj na jednym z kierowników oczywiście. Warsztaty matematyczne, stoisko zadaniowe, gdzie trzeba będzie rozwiązywać gry i łamigłówki. Warsztaty dziennikarskie, gazetki promujące projekt oraz stoisko, gdzie się odbędą zadania prasowe. Zajęcia profilaktyczne, stoisko zadaniowe, gdzie będą prowadzone zawody w rzucie lotką do tarczy. I moi drodzy, doszliśmy do końca naszego yy, przedstawiania programu. Na zakończenie Szkoła Podstawowa w Pniowie i kilka zdań na temat tego, co szkoła zaprezentuje. Działanie A. Prezentacja multimedialna z wystawą prac. W działaniu B. Przedstawienie pod tytułem Czerwony Kapturek. Działanie C. Prezentacja multimedialna i wystawa prac oraz konkursy, jak również folder o Pniowie. Działanie D. Przedstawienie Królewskie Szczęścia wraz z konkursami, zagadkami i rebusami. Działanie E. Przedstawienie profilaktyczne na ratunek plus wystawa prac. I oczywiście w działaniu F wystawa prac i konkursy. Moi Państwo, jak na pewno zauważyliście,